No szczęść Boże, środa drugiego tygodnia Wielkiego Postu, kolejny dzień naszej jazdy z Ewangelią. Kto śledzi nasz cykl od początku, to pamięta, że zapraszałem Was, abyśmy wyruszyli w drogę. Dzisiaj w Ewangelii Chrystus mówi do apostołów, oto idziemy do Jerozolimy, czyli do miejsca, w którym Chrystus umrze, ale też i zmartwychwstanie, abyśmy razem z Chrystusem umarli, aby umarł w nas stary człowiek, a odrodził się, zmartwychwstał nowy, Chrystusowy, duchowy, abyśmy mogli razem ze świętym Pawłem powiedzieć, żyję już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. I rzeczywiście dzieją się niesamowite rzeczy dzięki temu słowu, które tutaj jest głoszone. Chciałbym się z wami podzielić takim es em esem, taką wiadomością, którą otrzymałem przed dwoma dniami od pana Tomasza, który był niegdyś moim parafianinem. Pan Tomasz pisze tak. Nie doceniamy kogoś, kto jest blisko. Tak było i ze mną. Nie doceniałem księdza, kiedy ksiądz był tu blisko w naszej parafii. Przepraszam. A teraz księdza słucham, słucham i podziwiam. Bóg zapłać za wszystko, co ksiądz robi. Z Panem Bogiem. Panie Tomaszu, nie trzeba przepraszać i ja nie oczekuję również podziwu. To nie ja sprawiam, że dokonują się wielkie rzeczy, ale to Chrystus przez Ducha Świętego sprawia. Ja jestem tylko narzędziem i mam nadzieję, że takim narzędziem jest również ten cykl. Dzisiaj na samym końcu przedstawię Wam pozdrowienia wprost z Jerozolimy, które nadesłał nam ksiądz Paweł Pajdosz, który jest z pielgrzymką w Jerozolimie, żebyśmy mogli w tej łączności duchowej z tym miejscem śmierci, ale i zmartwychwstania Chrystusa pozostawać i podróżować, przemieniając się mocą Bożego Słowa, nie mojego, ale Bożego. Czołóweczka, odkładam telefon, bo nie wolno jeździć z telefonem i jedziemy z Ewangelią. Jazda z Ewangelią prezentuje ksiądz Paweł Broński. Słuchając dzisiejszej Ewangelii, stajemy się świadkami takiego dość typowego zdarzenia, jakie ma miejsce pewnie w życiu także współczesnych rodziców, którym przecież zależy na dobru ich dzieci i przychyliliby im nieba, jeśli byłoby to tylko możliwe. Czasami za cenę jakiegoś kombinowania, dawania nawet łapówek, czy tak zwanego załatwiania dobrych posad i intratnych stanowisk. Taka też była matka synów Zebedeusza, chociaż tak naprawdę nie wiedziała, o co prosi, kiedy mówiła, aby Chrystus załatwił jej synom miejsce po prawej i po lewej stronie. Nie wiesz, o co prosisz, nie jesteś świadoma Kobieto. Ale Chrystus nie odpycha jej, nie odtrąca, ale zadaje jej takie pytanie. Czego pragniesz? Zauważa ją i zwraca się do niej z takim pytaniem. Czego pragniesz? Cytując księdza Węgrzyniaka i tytuł jego książki, o co właściwie nam chodzi? O co tobie, kobieto, chodzi? Można by powiedzieć, że czasami życie niektórych z nas wygląda tak, jakbyśmy nie wiedzieli, o co nam chodzi. A tymczasem warto mieć cel w życiu i warto być świadomym tegoż właśnie celu, bo to nadaje sens naszym wszelkim działaniom. Wiktor Frankl, żydowski psycholog czasów drugiej wojny światowej, który przebywał w obozach koncentracyjnych, napisał w oparciu o swoje obozowe doświadczenie taką książkę Człowiek w poszukiwaniu sensu, bo zauważył właśnie w tych ekstremalnych warunkach, że ludzie, którzy utracili sens swojego życia, bardzo szybko w obozach umierali. Ci natomiast, którzy cały czas mieli sens, którzy nie stracili nadziei, to nawet gdy było trudno, żyli dalej. Pytanie o pragnienia to jest także pytanie, które koresponduje z tym, co Chrystus mówi na krzyżu, bo przecież jednym z, ze zdań, które Chrystus wypowiada z wysokości krzyża, jest zdanie e, pragnę. Chrystus umiera z pragnienia miłości, ale miłość to nie emocje, to nie uczucia, to nie chwilowe uniesienia, na których nie można zbudować nic trwałego. Miłość to służba. Jeżeli jesteś człowiekiem, który mówi kocham, to musisz być gotowy do poświęcania swojego życia, choćby kawałka życia, centymetr po centymetrze, minuta po minucie w codzienności, czy nawet czasami szarości swojego życia. Życzę Wam, kochani, takiej przemiany, nieustannej przemiany, nieustannej metanoi, czyli zmiany myślenia, nie tylko postępowania, bo na tym polega nawrócenie, abyśmy odkrywali, czym naprawdę jest miłość i mocą miłości samego Chrystusa, mocą darów Ducha Świętego, na czele których stoi właśnie dar miłości, bo jak powie święty Paweł, gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, to byłbym niczym. Byłbym jak ten cymbał brzmiący, nic bym nie był warty. Życzę Wam takiej otwartości na Ducha Świętego i postępowania w rozumieniu prawdziwej miłości. Niech Was Pan Bóg błogosławi, Pan z Wami i z Duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa, Bogu niech będą dzięki szerokości, przyczepności i słoneczka pod kółeczka. Chwileczkę, mam już jakieś takie lepsze miejsce i zaraz Wam wylosuję gest miłości papieża Franciszka. Proszę bardzo. Losowanie rozpoczęte.
I jest. Powstrzymać się od obraźliwych słów i gestów.
Lajkujcie, subskrybujcie i Faro T V.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, szczęść Boże, z tej strony ksiądz Paweł, wikariusz z parafii Najświętszej Maryi Panny Matki Kościoła w Łukowie. Chciałbym na pierwszym miejscu pozdrowić księdza dyrektora Pawła Brońskiego oraz diecezjalną telewizję Faro T V i was wszystkich, którzy nas oglądacie za pośrednictwem telewizji internetowej. Jak widzicie, znajduję się w Jerozolimie, w tym miejscu, gdzie coraz głośniej bije serce każdego chrześcijanina. Miejsce, gdzie Chrystus ustanowił w wieczerniku sakrament Eucharystii, sakrament kapłaństwa. W miejscu, gdzie dokonało się na krzyżu zbawienie świata. W miejscu, gdzie również znajdujemy pusty grób. Ewangelia, którą słuchacie każdego dnia, ona naprawdę znajduje swoje miejsce. Te wszystkie wydarzenia, o których czytacie, one naprawdę się wydarzyły. One są tutaj. Życzę wam, by Słowo Boże, które wam towarzyszy każdego dnia, poprzez to, co przekazuje wam ksiądz dyrektor, ksiądz Paweł, aby was obfitowało, abyście coraz mocniej wierzyli w Boga, który przecież zmartwychwstał. Życzę wam dobrego wsłuchiwania się w Boże Słowo, rozważania go w trakcie Wielkiego Postu i mam nadzieję, że to, co będziecie rozważać, czego będziecie słuchać, że to również przyniesie nie tylko owoce w waszym życiu, ale również i w życiu waszych rodzin. Życzę błogosławionego dalszego Wielkiego Postu. Szczęść Boże.